Cześć, z tej strony Mikaty. Tak jak ostatnio powiedziałem, tak jak ostatnio obiecałem, zagramy w nową grę. A co? Co mi tam? Więc oto przed wami beamNG Drive. Jedziemy z koksem. Yy, nie wiem, czy lubicie, nie wiem, czy widzieliście to kiedyś. Gra polegająca na tym, że się jeździ samochodem i można różne rzeczy robić. Jest to gra dosyć fajna i też tak na, tak na dobrą sprawę w miarę niedroga. Eee, no i co? No to co, zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam do łapek w górę, zapraszam do komentarzy, zapraszam do oglądania. Mam nadzieję, że e, będziecie zadowoleni, szczęśliwi oglądając tą grę. E, dobra, jesteśmy tutaj niebieskim pick-upem. Jesteśmy tutaj niebieskim pick-upem, tu mamy mapę. Coś tam sobie pojeździmy, coś tam sobie porobimy, tak na dobrą sprawę w tą grę bardzo rzadko gram, bo mam od niedawna, ale, ale tutaj sobie jak najbardziej w tą grę pociupać możemy, no bo kto nam zabroni. Tutaj mamy jakieś Lambo, jakieś Lambo, jakieś Lambo, Lambo wszyscy lubimy. Eee, kompa mam dosyć starego, więc ta gra może mi się <laughs> trochę zacinać. Fortnite działa dobrze, Roblox działa dobrze, ale tutaj widzę, że tak jakby szału nie ma. Zrobimy tak, że następny film trochę przyspieszę, będzie działać trochę płynniej. O, piękna kraksa, piękna kraksa. Jesteśmy niemalże, silnik wypadł. Dobra, widzę, że tutaj, jeżeli chodzi o uderzenia w coś, zderzenia, jest tutaj dosyć... Uuu, dosyć realistyczne to jest, dosyć realistycznie jest to przedstawione. Uszkodzenia, tutaj sobie można coś tam z tym robić, można sobie to po-, pociągać. Okej, dobra, tutaj mamy samochód w dwóch połowach. Ja to lubię, ja to szanuję, ja to rozumiem. O, tutaj mamy widok z perspektywy kierowcy. Jesteśmy, siedzimy w ra-, we wraku. Zużyte jest ponad osiemdziesiąt procent pamięci systemowej. Zamknij inne aplikacje lub uruchom komputer ponownie. Nie chce mi się. Nie chce mi się, wolę sobie grać tak jak to jest. Samochód mamy już cały. E, tutaj jakieś mamy podpowiedzi. Driver mode to step active cztery tysiące R P M-ów, czyli i obrotów. Mm, więc okej, dobra. Rozpędzamy się, tutaj mamy piękny krajobraz e, górski, ale nie jakiś tam wysoko. Ua, no zakręciło, ale jedziemy. Straciliśmy tylny zderzak, ale jedziemy dalej. Wiecie co? Wiecie jak, gdzie wyglądają tak drogi? Z tego co widziałem filmy, a też czasem mi się zdarzy, że odpalę sobie Google e, Maps i tam opcję Street View i tego typu drogi. Widziałem w Stanach, że są w jakichś tam Stanach niektórych takie popękane.
Jak najbardziej są. Eee, aczkolwiek e, jeżeli chodzi o sam asfalt, to też widziałem tego typu w Rumunii. E, tak, byłem, jeździłem, widziałem, byłem na trasie transfagaraskiej, jednej z pięciu najniebezpieczniejszych na świecie. Byłem, jechałem, przeżyłem. Polecam, ale tylko dla osób o silnych nerwach. Ale tutaj mamy takie wrażenia w grze, więc jak najbardziej mm, nie musicie się udawać nie wiadomo gdzie, te tysiąc kilometrów stąd, tylko jak najbardziej można sobie odpalić beamNG Drive e, i, i tutaj sobie jak najbardziej pograć. E, dosyć ciekawe, tutaj mamy taki zmapowany samochód. Mm, niektóre kropki tutaj można <laughs> w ten sposób go wyciągać, jest to dosyć ciekawe, nie powiem. Jak najbardziej tutaj e, jeszcze raz zachęcam do gry w to, bo jest dosyć ciekawa, jak widać, e, może gdzieś indziej pojedziemy, może czymś innym, e, zobaczymy, e, zobaczymy, ale tak jak powiedziałem, gra jest tak, widać, że Stany we flaga Stanów Zjednoczonych, ileś tam gwiazdek, czerwone pasy, e, gołębie na dachu, no patrzcie, no dobra, okej, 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 jakieś tam misje tu są, dobra, ale na razie to tam sobie po prostu pograjmy, pociupajmy w to, też będzie dobrze, też będzie ok, jak najbardziej, niechaj tak będzie. O, długa wspinaczka, no to może być ciekawe, to właśnie tak jak wam powiedziałem, trasa e, transfagaraska, to jakiś słoneczny sprint, Gambler pięćset, fajnie wygląda ten samochód, wyścig górski nawet jest, no proszę, można się ścigać. Wspinaczka po wyschniętym jeziorze, tutaj widzicie samochód typu buggy, e, tutaj pętla w Starym Młynie, też ciekawe, etap mieszany. Tutaj coś można sobie fajnego odpalić. E, skok w dal, klif. A chyba skądś to znam. Rozbijanie, zablokowana droga. E, chód, dobra, nieważne. Rajd górski po asfalcie. Krótka wspinaczka po klifie. Tu już mamy taki, powiedzmy, że e, samochód typu Jeep. Krótka wspinaczka po klifie, tutaj chyba trzeba zmienić troszkę furę, jeżeli o to chodzi. Tutaj fajnie, generalnie fajne w tej grze jest to, że nie trzeba tak na dobrą sprawę e, nic odblokowywać, bo tak naprawdę wszystko mamy, korzystamy od razu z zasobów gry, nie trzeba jeździć, e, ale pięknie to wygląda, mm, pięknie, fajnie wygląda ten samochód. Nie trzeba jeździć w wyścigach, nie trzeba nic odblokowywać, żadnych etapów, żadnych samochodów, po prostu mamy od razu na wstępie Yy, mamy na wstępie chyba, chyba wszystkie samochody i mamy do wszystkiego dostęp. I ja to szanuję, to jest taka gra typowa for, typowo widzę for fun, nie po to, żeby przechodzić, tylko po to, żeby się dobrze bawić. Yy, Ja lubię takie gry. Nie wiem, czy graliście, jest to taka, jest taka bardzo stara gra F P P, czyli z perspektywy pierwszej osoby strzelanka. E, nazywa się Serious Sam. Gra jest stara, ale genialna. E, jest to gra taka typowo humorystyczna, mm, gdzie po prostu chodzi o to, żeby zabijać potwory. Nie jest straszne, te potwory są często śmieszne, bronie są takie typowe, sztampowe, typu jakaś tam bazuka, minigun, dwa pistolety, shotgun, jakieś tam inne, o fajnie wjechałem. Eee, albo i nie. Jakieś tam inne karabiny, nawet chyba druga część wyszła i cieszyła się sporym powodzeniem swego czasu. Jeszcze raz powtórzę tytuł Serious Sam. Eee, bardzo fajna gra. Bardzo fajna gra, cenię sobie. I też taka typowo for fun, żeby sobie pochodzić, postrzelać, e, trochę akcji, tak jak tutaj. Tutaj jedziemy, jedziemy jak chcemy, jedziemy czym chcemy, jedziemy gdzie chcemy, wspinamy się tym jeepem. E, <laughs> dobra, widzę, że trochę, troszkę laguje. Następnym razem e, można takie sztuczki robić, jak ktoś ma kiepskiego kompa, chce nagrywać i ma straszne lagi, to wystarczy, że przyspieszy film e, <laughs> i już ten, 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 ta płynność zostanie uzyskana. Ale ja wam teraz mówię, jak to wygląda. E, można tak, można tak, ja to też szanuję. Ja nie mam dobrego komputera, jakiś tam powiedzmy, że podstawowy do przeglądania internetu, ale poza tym jest też Xbox, jakiś tam tablet, te telefon, bez przesady ile można. A ja wiem, że można dużo, ale okej, to mi wystarczy na to wszystko, co tu się dzieje i, i nie potrzebuję tak naprawdę na ten moment więcej. E, więc wracamy tutaj do gry, wspinamy się po klifie, wspinamy się samochodem. E, bardzo fajnie to wygląda, muszę to przyznać. Gra jest taka, powiedzmy, że dosyć intuicyjna, my nie zsuwamy się z tego klifu. Ten samochód tutaj jest dobrze zrobiony, o tam jest ulica, my chyba tam musimy się dostać. No to będzie ciekawe, to będzie bardzo ciekawe. Jest to taki, powiedzmy, że ten samochód typowo terenowy. Ja Wam przypominam o subskrybowaniu kanału. Zapraszam, o zaraz spadnę. Zapraszam do lajkowania filmu, zapraszam do łapek w górę, czyli no, do lajkowania, już to powiedziałem przed momentem. Zapraszam do komentowania i zapraszam Was do wszystkiego. Zapraszam Was do jakiejkolwiek aktywności związanej z moim kanałem. Jeżeli będzie ta aktywność większa, jeżeli powiedzmy, że Liczba subskrybentów będzie się powiększać, to ta liczba oglądań też będzie, ta liczba wyświetleń będzie wzrastać. To i ja też będę nagrywał częściej filmy. A co? A co mi tam? Ja nie dam rady, ja dam radę. E, No ale powiedzmy, że jak będzie to tak jak teraz wyglądało, to tak będę robił to bardziej for fun. E, Też jest fajnie, też jest ok. Tam te max dwa filmy w tygodniu mi tam w zupełności wystarczą. Chyba że wy chcecie więcej, dajcie znać, pokażcie, powiedzcie. Jeszcze raz zaczynamy. A tu już trochę... A, o, dobra, dobra, dobra. Fajny samochód, fajny samochód, fajny samochód. E, dobra, ja tak na dobrą sprawę jeszcze tam ciut sobie pogram, ale generalnie będę już kończył. Tak więc wy się y, cieplutko trzymajcie. Mm, i jeszcze raz zapraszam do subskrybowania, zapraszam do komentarzy, zapraszam do lajków. E, trzymajcie się ciepło. Mm, Odpalcie sobie tą grę jak macie, jak nie macie, to, e, to kupcie sobie. Mm, chyba że nie chcecie, to nie kupujcie. Więc jeszcze raz trzymajcie się, wszystkiego dobrego dla was. No i co? Na razie.